Herbatka. Kiełbasy zjadła. <laughs> Ja się cieszę, że ja już jestem po tej komunii. Co to jest w ogóle? Dzieci nauczone teraz, że nie Pana Boga przyjmują do serduszka, tylko ile kto da kasy. 250 zł za łba zapłaciłam w knajpie. Jakbym wiedziała, że te świnie tyle mi dadzą w kopertę, w lesie ognisko zrobiła, jeszcze kazała na zaproszeniu swoją kiełbasę przynieść. Nie żądam nie wiadomo ile, ale 8 osób przyszło z rodziny i Biblię dało. Rower górala dostałam i się śmigało. A teraz nie chcę rowerku, te pieniążki. Po co to niedobre, tu tego. Flaczki były o jakieś tam flaczkowate. Co to jest? Co to za wybrzydzanie? Dupy obsmarowywują później. Molkowie odpierdolić salę. Balony, jakieś te serpentyny, wszystko pozawieszałam. Wiesz, co ludzie powiedzieli? Tu mam nie po kolei, że po co to takie ozdoby? A nie wie, dlaczego ja tak zrobiłam. No bo mi się chciało. Para od, wiesz, mojego pomysła. A te gówniane przypierdolki, to następnym razem, jak będę coś wyprawiać, to postawię tak, jak robią w tych innych krajach zagranicznych. Jedną michę na stole i niech żrą rękoma ryż. Matko to powinna na beżowo występować podczas komunii. Pójdziesz do kogoś, oni nie robili stołu ze słodyczami, bo to kto to je ten sernik? Tak, ja kurwa idę tylko po sernik. Uroczystości, że inne gówna. Ja tak się zdenerwowałam, że aż się zdenerwowałam. A te małe, te panienki w kościele, wszystkie były łby od fryzjera. A jedna byłam w takich okłakach. Tak ci powiem podsumowanie, że każdy i tak wyżej sra niż dupę ma. <laughs> O, wyobrażasz sobie to? <laughs>